No, tu jak widać dwa worki zebrane. Jeden to jest taka plandeka i zajmuje cały worek, a drugi worek jest niepełny, no ale cóż. Plandeka też tu nie powinna być, jest jakimś strasznie wielkim śmieciem, chyba się trochę skaleczyłem przy tym nosząc, ale nieważne, wyniosę to i zobaczymy, ile będę miał czasu, żeby robić dalej. No, kolejne worki doniesione, udało się, tam jest kładka. No i mam nadzieję, że tym razem uda mi się poszerzyć, zacząć dalszą drogę i ta, tym razem zamierzam dobić do dziesięciu tysięcy litrów wyniesionych śmieci. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, takie miejsca jak to, to jest dramat. Byłem tutaj miesiąc temu, trochę posprzątałem, ale jeszcze mnóstwo roboty przede mną. Najgorzej, że tutaj przydałoby się totalnie grabie, bo ciężko się wczołgać pod to drzewo. No i to jest taki standard nad Odrą. Śmieci zostawione w jednym miejscu, w pobliżu, ale już nie wywiezione. To już było za ciężko. Już nie da się. No dobra, więc to są cztery worki z dzisiaj. Tak, żeby było widać, że są cztery. Tam jest kładeczka. Tutaj w ogóle coś wypłynęło. Jakiś, nie wiem co, jakaś barka. No, ale te worki nie są pełne, więc to nie będzie czterysta osiemdziesiąt litrów, tylko jakieś czterysta bym to policzył. No, ale zawsze to jakiś początek. Jeszcze tylko dziewięć tysięcy sześćset i bym dobił do dziesięciu tysięcy, jeśli bym zaczął od teraz w sumie. A jakby liczyć to, co już do tej pory niosłem, to byłoby to ze mną jeszcze no, z ponad siedem tysięcy litrów, także też fajnie.